Zapraszamy do obejrzenia filmiku poświęconego kapitanowi Władysławowi Jankowskiemu, przedwojennemu współwłaścicielowi majątku w Jastrzębiu Górnym, na terenie którego znajduje się obecnie osiedle Morcinka i nasza szkoła podstawowa numer trzynaście, imienia księdza Franciszka Blachnickiego. Czasy młodości Władysława to okres odzyskiwania i obrony polskiej niepodległości. Urodził się w tysiąc dziewięćsetnym roku w Toruniu, gdzie uczęszczał do szkoły podstawowej. Jako osiemnastolatek wstąpił do harcerstwa, by rok później zaangażować się w plebiscyt na Warmii i Mazurach, a następnie w walkę z sowieckim najeźdźcą w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. W okresie międzywojennym służył jako żołnierz na Górnym Śląsku, w Katowicach, Rybniku i Chorzowie. W tym czasie poznał Gertrudę Pardygą, córkę właścicieli majątku dworskiego w Jastrzębiu Górnym, którzy przeprowadzili się tutaj po plebiscycie. Para młoda stanęła na ślubnym kobiercu w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku i doczekała się jedynego syna, Tadeusza. Gdy rozpoczęła się druga wojna światowa, kapitan Jankowski ruszył na front, by bronić ojczyzny. Niestety, nie wrócił do rodziny, ponieważ został aresztowany przez Sowietów i jako jeniec przebywał w obozie w Starobielsku, skąd wraz z innymi został przewieziony do Charkowa i tam zamordowany drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Aby upamiętnić siedemdziesiątą rocznicę jego śmierci, przedstawiciele gimnazjum numer osiem, które mieściło się w naszej szkole, zasadzili lipę nazwaną jego imieniem. Także w mieście wspomniano postać kapitana. Jego nazwisko znajduje się na tablicy umieszczonej na zewnętrznej ścianie kościoła w Zdroju. Zdjęcia wykorzystane w tym filmiku zostały udostępnione gimna przez jego syna, Tadeusza Jankowskiego, który gościł kilka razy w gimnazjum w związku z realizacją projektu Centrum Edukacji Obywatelskiej. Uczniowie adoptują zabytki. Materiały te służą także społeczności szkoły podstawowej, część z nich można oglądać na jednej z tablic w kąciku pamięci.